Józefów, malutka wioska na skraju województwa mazowieckiego i łódzkiego, 21 domów i najbardziej kolorowe gospodarstwo rolne w Polsce, jedyny w Polsce ośrodek, w którym leczymy dzieci z cyberzaburzeniami. Jestem pedagogiem specjalnym, jestem zaskoczony, że wśród lekarzy jestem pierwszy, ale jestem klinicystą. Pracuję na co dzień z tymi dziećmi, każde słowo jest prawdziwe. Od 10 lat zajmujemy się tą problematyką. To, co zrobiliśmy, zaakceptowało Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne jako model diagnozy dzieci z cyberzaburzeniami. Więc będę mówił to do Państwa z perspektywy praktyki. Zostało mi 19 minut, a myślałem, że mam 60. No, time. Trzy natury tego problemu, z którymi się spotykamy. Natura pierwsza, dzisiaj o 19 mówicie do córek i synów: Kasiu, chodź na kolację. Co słyszycie? Za chwilę, zaraz, a później znowu. To znaczy, że coś się dzieje, że muszą być jakieś elementy. To, co się dzieje, to jest nic innego jak wysoki wysięg dopaminy przy social mediach, endorfin albo serotoniny, jeśli dzieci korzystają z takich elementów w sieci jak gry komputerowe. Coś się dzieje, inaczej mówiąc, chemiczne morze w mózgu, do którego mózg bardzo szybko się przyzwyczaja. Państwo pamiętacie, jak to się dzieje, a jak się przyzwyczaja, to ten poziom wyższy traktuje jako poziom naturalny i później jest problem, żeby zejść do normalnej rzeczy, jaką na przykład jest nauka fizyki albo pomoc mamy w kuchni. Natura technologiczna polega na tym, że cyberświat nas coraz bardziej otacza i tak jak mówił pan dyrektor, w ciągu ostatniego czasu byliśmy przed cybertechnologiami bardzo długo. My dzisiaj wiemy, i tu wyprzedzam, że dziecko do 12 roku życia może być do 1,5 godziny przed światłem niebieskim. W poniedziałek, a we wtorek już nie, w środę tak, a w czwartek nie. Kiedy to mówimy, to słyszymy średniowiecze. To nie jest średniowiecze, to jest po prostu natura mózgu, który od 300 tysięcy lat mniej więcej jest taki sam, a jest bombardowany bardzo silnie. Kiedy dziecko ma 13 do 17 lat, to ta natura mózgu wytrzymuje 2,5 godziny, ale jeden dzień w tygodniu bez cybertechnologii. Dlaczego Państwu mówię? Dlatego, że to są setki pacjentów, to są delegacje końcowe. Jeśli rodzice tego przestrzegają i dziecko ma alternatywy, to nie mamy powrotu do cyberzaburzeń. Świat jest realizowany w sposób normalny. Jeśli nie, to pacjent do nas wraca. Ale problemem jest to, że mamy dzisiaj masowy brak zgody na to, żeby modelować relacje technologii, człowieka do technologii albo odwrotnie. Nie mamy zgody dlatego, że nie panujemy nad ludźmi, którzy zarządzają światem cybertechnologii. Druga natura jest Wam bardzo dobrze znana. Jest to natura psychomedyczna. Ona jest związana z tym, że my potrafimy powiedzieć, co jest normą, a co jest patologią i możemy to mówić w temperaturach, w wadze, w różnego typu zachowania. Trzecia natura jest to natura społeczna. Człowiek lubi poszukiwać. Taka jest natura naszego mózgu. Jak on poszukuje, to dzieci zakochują się w tych cybertechnologiach, ponieważ poznają świat, do którego nie są przygotowane ani emocjonalnie, ani rozumowo, ale także somatycznie. Po prostu nie są w stanie tego robić. No i co dzisiaj mamy?
Mamy dzisiaj w Polsce ICD-10. Ministerstwo Zdrowia ma problem, żeby przetłumaczyć ICD-11. To jest bardzo skomplikowany język angielski. Jestem szyderczy, ale dla mnie jest to niepojęte, że jeszcze to nie jest, że to jest nieprzetłumaczone. W pierwszym, w ICD-10 i w DSM mówimy o pierwszym sygnale danym przez psychiatrów, że w głowie dziecka się dzieje i tam zapisano Video Games Cyber Disorder. Podkreślam, że to jest zaburzenie, to nie jest uzależnienie. Jeśli nie jest uzależnienie, to znaczy, że mamy mechanizm powrotny. Zaraz Państwu powiem, jak my to robimy. W ICD-11 twórcy poszli kawałek dalej, mianowicie ujęto tam pod takim ogólnym terminem inne zaburzenia i tam właśnie mieści się ten problem. Przyczynkiem czy predykatorem umieszczenia tego terminu jest ogólnoświatowa dyskusja, jak technologie cyfrowe mogą zaburzać człowieka. No i z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z tym, co Państwo jako lekarze wyśmienicie znacie. Jeśli mamy temperaturę tą kwantum, o której mówimy, że ona jest normalna, to temperatura niższa albo temperatura wyższa będzie zawsze rodzajem jakiejś patologii, jakiegoś czynnika, który oddziaływuje na człowieka. W technologiach cyfrowych jest kompletnie inaczej. Otóż będą ludzie, którzy kilkanaście godzin są przed ekranem i oni będą się zachowywali zdrowie społecznie, psychicznie, ale będą takie osoby, które wystarczy, jeśli są 2-3 godziny i już obserwujemy zaburzenia. Zatem musimy uwzględniać różne czynniki, które moglibyśmy określić następująco. Czynnikiem kluczowym jest wiek. Im szybciej dopuszczamy dzieci do technologii cyfrowych, tym szybciej obserwujemy rozwój zaburzeń. Taka delegacja podstawowa, którą właśnie Amerykanie zaakceptowali, to jest to, żebyśmy do 4. roku życia nie wpuszczali dzieci do świata cyfrowego. To jest związane oczywiście z procesem rozwoju mózgu człowieka, bo dopiero od 4. roku życia budują się skrypty poznawcze, czyli matematyka idzie do matematyki, a zwierzęta idą do zwierząt. No i chciałbym zwrócić uwagę na taki czynnik, na który nie zwracamy uwagi po prostu jako ludzie, jako rodzice, że my, dojrzali ludzie, jesteśmy bombardowani informacjami, ale gdybyście Państwo, łącznie z tą konferencją, zebrali wszystkie informacje, które dzisiaj dostajecie do głowy, to ich jest może 2-3 tysiące w ciągu dnia. Dzieci potrafią przyjąć pojedynczych bodźców kilkanaście tysięcy. Na jakiej zasadzie? Każda rzecz, którą zobaczę na smartfonie, ona trafia do naszego mózgu. W jakiś sposób musi go tam poruszać. Drugim kontekstem to jest kontekst treści, które się tam pojawiają. Dzisiaj wiemy, że są treści pobudzające, ja będę mówił, a trzecim to są cele i motywy, dla których człowiek działa. I chciałem zrobić z wami szybciutki taki eksperyment, dosłownie 30-sekundowy. Spróbujcie Państwo popatrzeć na ten obraz i go zapamiętać. Zapamiętajcie, kto tam jest, co tam jest, co się dzieje. Myślę, że czas jest wystarczający. Chciałem wszystkich prosić, uczestników konferencji, żebyście teraz zamknęli oczy i odtwórzcie sobie ten obraz. Powiedzcie, kto co jest i tam i poproszę panią w zielonej, pięknej marynarce, niech pani oczu nie otwiera, niech pani powie, jaki jest kolor sukienki tej pani. Żółty, tak? Jeśli tak, to jeśli mogę prosić pana, żeby pan mi powiedział, jaki jest kolor ściany za tą dziewczyną.
Nie. Okej, to ja wam powiem tak, proszę otwórzcie oczy. Otóż jeśli będę was pytał po kolei, to tworzymy 75% elementów, które znajdują się na tym obrazie. Ja poprosiłem swoją asystentkę, żeby naturalny obraz człowieka, kwiaty, zwierzęta, ludzie, jadące samochody, zamieniła na obraz cyfrowy. A teraz spróbujcie zapamiętać to. Na tym rysunku jest dokładnie tyle samo elementów, ile na tamtym obrazie. Ale one tworzą chaos. Nie będziecie wiedzieli, jaki jest kolor worka dolarów. Nie będziecie wiedzieli cokolwiek. My robimy eksperymenty. Na tym eksperymencie pokazujemy 4 zdjęcia, trochę informacji. Na jednym z zdjęć jest pan prezydent Rzeczpospolitej, który jedzie z wizytą gospodarską do Wągrowca, a na innym Britney Spears kupuje różowe majtki. I po 2 tygodniach studenci w połowie mówią, że pan prezydent kupił różowe majtki. To jest chaos informacyjny, którego mózg dziecka nierozwinięty, 2/3 procesu mocy, obciążany nieporównywalnie większą ilością informacji, tworzy chaos. Ten chaos będziemy mieli na salach wykładowych. Ja już go mam. Ja już go widzę. Jeśli tak, to musimy na to patrzeć w jakichś interpretacjach. Trzeba szukać wyjaśnień. Najważniejsza interpretacja jest z punktu widzenia medycyny, czyli nauk medycznych, neurologii, psychiatrii. Otóż my nieustannie pobudzamy neuroprzekaźniki. Produkujemy ogromne ilości na skutek patrzenia, ruchu, tego wszystkiego, co się dzieje i mózg uczy się nowej sytuacji chemicznej i odmawia powrotu do stanu naturalnego. Mówię to Państwu dlatego, że pierwszym podstawowym elementem naszej pracy jest to detoks cyfrowy. Na początku jest straszliwy bunt, a po 3, 7, 10 dniach nie mamy żadnego problemu. Czyli to jest sytuacja odwracalna, ja w delegacjach za chwileczkę o tym powiem. Druga interpretacja jest głębsza, ona ma charakter antropologiczny, jest związana z tym, jak jako ludzie się rozwijaliśmy. Rozwijaliśmy się bardzo, bardzo powoli, a w ciągu ostatnich 30 lat jesteśmy bombardowani, po prostu bombardowani światem technologii cyfrowych, a przez ostatnie 2 lata pandemii nasze dzieci zostały zmuszone do tego, żeby siedzieć przed ekranami. A po ekranach, po lekcjach co robiły? Social media i oglądamy. I mamy do czynienia ze straszliwie przeciążonymi mózgami, które nie umieją funkcjonować w relacjach naturalnych i tą klasyczną odpowiedzią zaraz to jest właśnie to, że mózg nie mówi tak: mamusiu, dziękuję, że zrobiłaś kolację, za 3 minuty przyjdę, tylko skończę rozmowę z Magdą. To jest niemożliwe, dlatego że ich mózg tego nie przetworzy. No i oczywiście też jest odpowiedź pedagogiczna. Młodzi ludzie zawsze poszukują. My jako dorośli jesteśmy jakąś taką gorszą kategorią. To jest naturalne. Dla adolescenta Kasia i Tomek będzie ważniejszy, a jeśli poszukują, to znaczy, że musimy modelować te poszukiwania, dlatego że to, co my widzimy, to, co robią dzieci, a zobaczcie sobie Leośkę, włączcie sobie Leośkę, co Leośka robi, ile tysięcy ludzi ją obserwuje i będziecie Państwo wtedy się zastanawiali, z czym mamy do czynienia. No i ten kluczowy element ostatnich 2 lat to są predykatory.
O charakterze pandemicznym, gdzie po pierwsze wymusiliśmy atomizację dziecka, czyli dzieci na przykład, 15-latki się nie zakochały, bo nie mogły się zakochać, no to próbowały szukać cyfrowej miłości. Jeśli chłopcy nie mogli zaistnieć w grupie jako przywódcy, to pojawili się nam patostreamerzy, dlatego że to są naturalne procesy, że musi coś zaistnieć. Jak my to diagnozujemy? Diagnozujemy na trzech poziomach. Ten pierwszy poziom dotyczy prawdopodobnie około 20-25% młodych ludzi. Otóż oni mają nieograniczony dostęp do technologii cyfrowych, bowiem tylko 13% polskich smartfonów ma włączone programy kontroli rodzicielskiej. Dzieci traktują to jako atak na wolność. To chciałem wam przypomnieć Ingardena, że granicą mojej wolności jest wolność drugiego człowieka. Znaczy nie może być inaczej, żeby naruszać wolność drugiego człowieka, bycie wolnym. Pierwszym elementem, który obserwujemy, to jest przyspawanie do smartfona. Córka idzie na przykład do toalety i ten smartfon jest niezbywalnie potrzebny, bo jak wiecie, jest aplikacja do spuszczania wody w toalecie, w smartfonie albo do podgrzewania wody. Właśnie zadawanie takich pytań, po co ci telefon, kiedy się kąpiesz, jest takim sygnałem, co dzieje się dziecko. Macie tutaj tych 8 elementów, które naszym zdaniem charakteryzują first level cyber disorder. Jeśli to widzimy, to musimy zaobserwować to, co jest kluczowe. Kluczowy element macie Państwo w czerwonej ramce. To jest używanie technologii w większości czynności. Wstaję z telefonem, jem z telefonem, rozmawiam z mamą z telefonem, idę do szkoły telefonem. Wtedy musi się włączyć czerwona żarówka. Da się to załatwić, da się załatwić elementem, który nazywa się kontrakt cyfrowy. Ja na końcu podam naszego maila, jeśli Państwo będziecie chcieli, jako lekarze, my Wam wyślemy całą pełną prezentację tego materiału oraz kontrakt cyfrowy. Dlaczego on działa? Na 87 przypadków w tym roku, w 71 przypadków zadziałał. Te, które nie zadziałały, to jest nic innego jak tylko wredni rodzice, którzy nie kochają swojego dziecka. Ja chcę Państwa zapewnić, że ja kocham swoje dzieci, mam czwórkę i się ich pozbyłem z domu, to jest mój sukces wychowawczy, bo o to w naszym życiu chodzi. I nie wracają. Może na Wigilię przyjadą. Dla mnie jest to satysfakcjonujące, to znaczy, że dają sobie radę w życiu. Tak? I to na tym polega, wtedy jest miłość, ale jest też second level. W tym drugim już widzimy inne zjawiska. Chcę to przedłużyć, chcę wymusić, bronię się przed tym wszystkim. Obniżają się wyniki edukacyjne. Najlepiej je zaobserwować w cyklu semestru. Jeśli zobaczymy te elementy, ja zaraz wam powiem, jak to się diagnozuje na takim podstawowym teście i widzimy, że dziecko próbuje usuwać blokady, próbuje obchodzić normatywne zachowania, to znaczy, że muszą nam się włączyć dwie czerwone żarówki. I tutaj już jest potrzebna nie tylko interwencja rodziców, ale także poszukiwanie przyczyn tkwią w głębi rodziny, dlatego że to oznacza, że jest zaburzone środowisko funkcjonowania dziecka, czyli te elementy społecznego funkcjonowania nie działają i dwa elementy konstytuują Drugi poziom cyberzaburzenia. To jest nieustanne wydłużanie. Było do 22, teraz jest do 23. Mamo, ale ja mam 15 lat, Tomek też może. I częsta aktywność po godzinie 23. Pamiętacie to z neurologii. Jeśli dziecko po 23 jest przed światłem niebieskim, nie ma mowy, żeby zapamiętało lekcję ze szkoły. Dlatego, że mózg dziecka potrzebuje 6 godzin w śnie głębokim, żeby zapamiętać 7 lekcji. I my to widzimy już w takich przesłankach edukacyjnych. Takie podstawowe delegacje dla lekarza, ale dla rodziców to oprócz kontraktu cyfrowego powinna być to autodiagnoza wykonana przez rodziców, co się w naszym domu zawaliło. Czy zawalił się stół na kolację, czy zawaliła się równość praw i obowiązków, czy widzimy te wszystkie granice i konieczne jest tutaj wsparcie albo psychologa, albo pedagoga. Niestety nasze szkoły są w tragicznym stanie. Kiedy mówimy, że na 200-osobową szkołę potrzebny jest zespół psychopedagogiczny, to szczerze nam odpowiadają włodarze samorządów, my nie mamy na to pieniędzy. Natomiast są pieniądze na BMW, na wszystkie inne rzeczy, które widzimy w tym wielkim świecie. To, co jest najważniejsze na dole, nie jest dofinansowane. Jest potrzebny proces readaptacji społecznej. To, co kiedyś mówiliśmy do ludzi w zakładach karnych, to jest dzisiaj potrzebne dla dzieci. Powrót do relacji społecznych. I trzeci poziom, zostało mi tylko kilka minut, to jest, widzimy, że dziecko się izoluje. Ja już otwierałem razem ze strażą pożarną chłopca, który 11 dni nie wychodził z pokoju. Miałem już pacjenta 10-letniego, którego matka, kiedy grał na Counter-Strike'u, karmiła, a jeśli się tylko spóźniła z łyżeczką, to nie znacie Państwo takich słów, jak syn używał, a jak kończyła go karmić, to syn mówił do niej: wyjdź z pokoju, tylko innym językiem. I matka to robiła, po prostu to robiła wobec dziesięcioletniego chłopca. Widzimy długie absencje w szkole. Takim ważnym sygnałem jest spóźnianie się dziecka na pierwszą godzinę lekcyjną. To proste. Jestem niewyspany i nie chcę spać, a jeszcze do tego zaburzony poziom melatoniny. I widzimy wielogodzinną relację. Niestety na tym poziomie konieczne już jest leczenie. Tak jak Państwu powiedziałem, jeśli chodzi o ten tylko jeden element, my jesteśmy jedynym ośrodkiem, gdzie leczymy dzieci, ale na szczęście coraz więcej ośrodków leczenia uzależnień, które są finansowane przez państwowe, przez państwo, dostaje środki na tego typu leczenia. I tutaj, jeśli widzimy te zagadnienia, to musimy jasno modelować relacje do technologii cyfrowej. Jak to się diagnozuje na podstawie lekarza podstawowej opieki zdrowotnej? Otóż jeśli 3 z tych 8 elementów, które macie Państwo tutaj wymienione, powtarzają się przez 5-6 dni, nie ma znaczenia które, to znaczy, że mamy do czynienia z pierwszym poziomem cyberzaburzeń. Że świat dziecka silnie pobudzany właśnie tym wydzielanym neuroprzekaźnictwem jest bardziej atrakcyjny od świata człowieka naturalnego.
A taką istotą jest to, żeby maksymalna ilość czasu spędzona w cyberprzestrzeni w dobie aktywnej, czyli jak budzimy się i idziemy spać, nie przekraczała 30%. To jest i telewizor, i komputer, i smartfon, i wszystko, a 70% na relacje społeczne. Wtedy mówimy o zdrowym człowieku. Ja Państwu to mówię z perspektywy mojej pracy zawodowej, bo z nimi pracuję. Jakie byłyby najważniejsze delegacje? Zróbcie to w domu. Otóż dzieci do czwartej klasy szkoły podstawowej nie powinny nosić telefonów do szkoły. Myśmy to zbadali wczoraj w Złotowie, a przedwczoraj w Inowrocławiu. Jeśli tylko u dziecka zabuczy telefon na lekcji, to dziecko 2 minuty już jest nieobecne na lekcji. Zastanawia się, Magda napisała, Jurek wysłał MMS-a, coś się dzieje. To nie jest złe urządzenie, tylko ono natychmiast dezintegruje proces edukacyjny. Natomiast jak jest między 5 a 8 klasą, to telefony powinny być wyłączone. Ja chcę podkreślić, technologie cyfrowe są prorozwojowe, ale tylko w takim zakresie, jeśli mózg dziecka to zrozumie. Ale też są wyższe delegacje, te maksymalne. Myśmy to przerzeźbili na naszych pacjentach. Do 12 roku życia, po 21 dziecko nie powinno widzieć światła niebieskiego. Nie ma znaczenia, czy to jest telewizor, czy to jest smartfon. I tutaj jest siła rodziców, nie lekarza. Jeśli rodzice tego nie zrobią, to po prostu będziemy mieli tysiącami pacjentów. Obecna na sali moja pacjentka, która jest ze mną, ona może Państwu potwierdzić. My jechaliśmy przedwczoraj, było 5 telefonów rodziców, którzy mówią, kiedy pan może przyjeść dziecko, kiedy może pan przyjeść dziecko, a bywają tacy ludzie, którzy przyjeżdżają i pytają, ile mam zapłacić, żeby pan wziął nasze dziecko. A ja mówię, ja nie chcę waszego dziecka, ja chcę was. Bo to dziecko jest tylko finałem waszego działania. Jeśli są to dzieci starsze do 17 roku życia, to mniej więcej 22, chodzi o to, żeby mózg się uspokoił. Tak? No i to jeśli w tym świecie widzimy, to elementy modelowania są następujące. Obowiązkowy kontrakt cyfrowy, program kontroli rodzicielskiej, tak zamontowany, żeby nie dało się go usunąć, odpowiednia ilość czasu, odpowiednie treści, niełączenie czynności społecznych z czynnościami cyfrowymi i społeczne funkcjonowanie w rodzinie. I wydaje się, że to jest antidotum, takie samo jak penicylina była kiedyś na inne rzeczy. Tu nie trzeba żadnej tabletki. I jak my to robimy u nas w ośrodku w Józefowie? Na początku jest to detoks cyfrowy. To jest oczywiście szaleństwo. Nieprzypadkowo mam takie pomieszczenie, gdzie kiedyś były kozy. To tamto dziecko musi sobie pobyć z godzinę, ze dwie, zrozumieć świat społeczny. Ja mówię zupełnie poważnie. Rzecznik Praw Dziecka pewnie do mnie przyjedzie. Ale to nie jest przemoc. To jest zrozumienie, że jesteś w normalnym świecie. Następnie harmonogram i reguły. Dzieci uwielbiają reguły. Tylko nie są ich nauczone. Później wspólnotowość. Wszystkie posiłki jemy razem.
A następnie ogromna ilość pracy, 8-10 godzin dziennie. Rozpracuj grecko swoje ciało, ruszaj się. Pracuj intelektualnie, co to znaczy czytaj. Kochani, młodzi ludzie nie czytają książek. Ja już znam 17-latków, którzy nigdy w życiu nie przeczytali żadnej książki, a do egzaminów przygotowują się z bryku. I powrót do technologii cyfrowych, co jest oczywiste, według następującego modelu. Jeden dzień masz, 3 dni nie masz. Jeden dzień masz. I tak powtarzamy 3 cykle. A później jeden dzień masz, 2 dni nie masz. Czyli wracamy do normalności po to, żeby na koniec było 1, 0, 1, 1, 0. I wtedy to wszystko działa. Jest takie fajne kompendium, jak Państwo będziecie chcieli, napiszcie, to Wam prześlemy. To jest jedyna polska książka o cyberzaburzeniach, w której wszystko wyjaśniamy, jak to się działa. Miałem tylko 20 minut. Jest też telefon do mnie, ja go nie odbieram, ale odzwaniam. Nie mam telefonu, słowo, nie, zabrałem Zuzi telefon, bo bawiła się telefonem, więc zabrałem, rozmawiając, a jeśli Państwo do nas napiszecie, to na pewno prześlemy Wam całe opracowanie, bo tu tylko jest short course. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję. Tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję bardzo.